Witam kochani w następnym odcinku. Od dawna, jak założyłem ten kanał, wszyscy się pytają o tą jedną grę. Zagraj w Robloxa. Musisz zagrać w Robloxa. I zgadnijcie, dzisiaj gramy w Robloxa. Ja już mam konto na Robloxie. Kiedyś grałem w Robloxa. No ale to było dawno temu i te gry, co kiedyś grałem, to już zbytnio nie są popularne. Co ty, co? To są najlepsze gry, na serio, wszystkie anime. Twarz pszczoły, bądź pszczołą. To brzmi jak bardzo dobra gra, gramy. <laughs> Ja dosłownie jestem pszczołą. I co to jest? W ogóle proszę mi powiedzieć, jakie gry na tym Robloxie grać, bo ja za bardzo nie wiem. O, dobra, zbieram miodek i idę tutaj, dobra. A nie, więcej ziemi mogę kupić, dobra, widzę. Ej, jajko, jajko mamy. Co się z tym jajkiem robi? Ale zajebista gra naprawdę. Dobra, wiecie co? Poszukamy innej gierki może. Już o tym mówiłem, ale proszę powiedzieć mi, jakie gry na tym Robloxie mam nagrywać, bo ja Robloxa nie znam, nie wiem, jakie gry są popularne na YouTubie, jakie nie. Dobra, jakie gry tu jeszcze mamy? Zagram w tą, numer 1 gra, anime, walki anime. No, ja nie wierzę, że ja w to gram, dosłownie nie wierzę. Ponad 4 bilionów jenów. A jednak nie, nic nie mam, bida. Wybierz postać, Hekakama. Co ja mam wybrać? Hakama. Lubię strój tej osoby. Dobra, i co my tutaj mamy robić? Ej, ja mam zaatakować? Ja tam sobie atakuję? Co ja robię? Zajebiście. Ej, to jest ten mój pomocnik? Kto to jest? To jest chyba pomocnik mój, dobra, rozumiem. Atakować tego gościa? Dobra. To chyba mogę rozkazać, żeby ten gość atakował. Dobra, ogarniam, fajne. Mam niewolnika własnego. I co tu się robi? I znowu atakujemy jakąś bezbronną osobę, co nawet nas nie atakuje. Ona po prostu ma depresję i pozwala nam ją zabić. Biedni ludzie, na serio. Chwilę, mogę bonusa dostać? Jak się dostaje bonusa? Ja nie wierzę, że grałem w walki anime na Robloxie. Nie, nie chcę o tym gadać. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? Jakie tutaj gry mamy do grania? Zagrajmy w symulator farmy na Robloxie. Zobaczmy, jak to nam pójdzie. Okej, w ogóle muszę postać sobie poprawić, bo ta moja postać bardzo brzydka jest. Przepraszam moją postać za to. Ej, to dosłownie symulator farmy jest. Symulator farmy 2008. To tak mniej więcej wyglądał. O, pamiętam, jak ja byłem młody, znaczy wciąż jestem młody, mam tylko 16 lat, ale jak kiedyś byłem młodszy jeszcze, to tyle grałem w tego symulatora farmy. To takie piękne było, piękne czasy. Dobra, musimy zebrać wszystkie te nasze rzeczy tutaj. Wszystkie te nasze roślinki. Czy to jest pszenica? Co to jest? Chyba pszenica to jest. Dobra, musimy tutaj pojechać. Tutaj. O, dobra, dobra i tutaj. O, okej. <laughs> Fajna ta gra dosyć. I tutaj mamy nasz traktor. Niemarkowy. Dobra, damy radę. Dobra, musimy do jakiegoś sklepu pojechać. Ja tutaj mogę mapę wyciągnąć. O Jezu, to jest zajebiste.
A w tym samym czasie mogę sobie symulatora kupić, to może se kupię. Musimy do jakiegoś sklepu pojechać, ja nie mam zielonego pojęcia, gdzie ten sklep jest. Tutaj mam swoich sąsiadów. Hejka, co ten gościu tam stoi, może go przejadę, damy radę go przejechać, ale damy radę, spróbujemy. Na jego ziemię wjeżdżam. Witaj! Biedna osoba. Ja mogę tutaj przyspieszyć, czy nie za bardzo, nie? To musimy do tego sklepu dojechać. Tam widzę jakiś silos, a nie, chwilkę. Tutaj mamy ten sklep. Trzeba na jakąś platformę, dobra, to jest chyba ta platforma. Okej. Okej, co tutaj możemy zrobić? Dobra, sprzedam to wszystko. Dostaliśmy 150 pieniążków i wyjść z traktora, dobra, wyszedłem. I wejdź do farmko, dobra, wchodzę. Co tutaj mamy w tym sklepie? O, fajne drzwi nawet, dobra. Wchodzimy. Witam! Ruda broda, witam, witam panie. Co tutaj mam robić? O, muszę kupić nasionka, dobra, to to samo nie będzie nam odrastało. Na co nas stać? Dobra. Dobra, muszę tutaj położyć chyba, tu. I muszę kupić. 100 punktów, dobra. 100 pieniążków, trochę nas to kosztowało. Ja mam to w ogóle? Ja muszę to wziąć jakoś. Jak ja mam to wziąć? Ja tutaj to położyłem i nie umiem tego zabrać. Nie, ja to kupiłem. Jak to się bierze? Ej, ludziska. O, dobra, mam. Myślałem, że kupiłem. Oskamowali mnie i nie mogę podnieść. Ale fajna animacja nawet. Ja tak dawno nie grałem w tego Robloxa. Roblox ogólnie jest teraz 100 razy lepszy. Jak to się kładzie? Dobra, jest tutaj. Jedziemy z powrotem do farmy. Fajna ta gra, ale w tym samym czasie symulator farmy istnieje to. Ale jak cię na przykład nie stać na tego symulatora, to ta gra jest bardzo fajna. Jestem zdziwiony, że na przykład jak tak zoomujemy, to nic nie słychać, ale jak tutaj zrobimy, to słychać silnik i wszystko. Za moich czasów, jak zacząłem grać w tego Robloxa w 2017 roku, to było parę, parę dobrych gier. Najlepszą grą chyba był Jailbreak. Dużo dobrych gier nie było. Teraz jest tyle dobrych gier i też jest więcej kiepskich gier, okropnych gier. Dobra, co tutaj mam robić? Okej, mam to odczepić, wyjść z traktora. O, damy radę otworzyć te drzwi, dobra. Jak się je otwiera tym guzikiem? Uuu. Ej, tutaj... Jezu, tutaj mamy, jak to się nazywa? Plow, kultywator i to coś do wody. Do traktora wejść, dobra, wchodzę. Dobra, Jezu, ale to delikatne jest. Ten traktor to od razu na całe biegi jeździ, jak się ten kliknie, żeby do przodu. O! Przyczepiłem, zajebiście. Nie da się tego podnieść? Nie za bardzo, dobra. To tak chyba muszę jeździć. Okej. <laughs> Co to jest? To wygląda, jakby ktoś, nie wiem, nasrał <laughs> albo drewno położył na to nasze pole. Dobra. Dosyć to łatwe jest.
O matko, już syf z tego zrobiłem. Mi to chyba za długo zajmuje takie coś. O dobra, teraz mamy perfekcyjnie. Ej, padać zaczęło, zajebiście. Ale ulewa. Teraz kultywator trzeba użyć, dobra. Dobrze, że kultywator tak ładnie jest umieszczony w tym moim małym miejscu, okej. W tym garażu, przyczepiony. Tych rzeczy nie można podnosić. Cały czas kultywuję tą ziemię. Jezu, szkoda, że tak podwójnie nie da się tego robić. Jezu, no, weź skultywuj. Zajebiście. Tutaj wszystko jest z tej samej firmy, same podróbki. Jakiś chiński traktor pewnie. Ja muszę te rzeczy tutaj do niego włożyć, okej. Wkładamy. Zobaczcie, jaki pracownik. Dobra, tutaj mamy te nasionka. I to od razu działa, czy trzeba coś zrobić? Od razu działa. Od razu. Nawet nie muszę tego aktywować. Od razu działa. Pięknie. Takie sprzęty powinny być, rozumiecie mnie? Po co się męczyć, po co włączać je, jak cały czas mogą czynić swoją powinność? Prawdziwy rolnik. Po co grać w Simulator Farmy, jak możesz grać w Robloxa? Ej, to już od razu rośnie tak szybko? Jezu. Ej, tutaj samoloty można użyć? Ej, na serio? Ej, da się tu kupić domy i tak dalej. Ej, ta gra jest dosyć ogarnięta nawet. Da się tutaj kupić... Ej, fajne to nawet może być. Dobra, to będzie wszystko na ten odcinek. Proszę zasubskrybować kanał. Większość ludzi nie jest zasubskrybowanych. Proszę, zasubskrybuj. I to będzie wszystko na ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Żegnam.